No, ale ja lubię się tak... Wybieracie się może na niuans?
Gdzie?
Na niuans.
Tak, tak, ale najpierw
Tak?
Ej, powiedzcie mi.
trzeba...
Before?
Yy...
A nie chcecie nam pomóc z Jägermeister?
Nie.
Ale spokojnie.
Niedosypana tabletka.
Bez L S D, bez pigułki gwałtu.
Szkoda, na to liczyłyśmy.
No dobra, skoro nalegasz. Nie, serio.
Ty jesteś vloger normalnie. No właśnie. My widziałyśmy...
Patus. Trochę patus.
Pato, pato, pato.
Miło, Filip jestem.
My widziałyśmy was wcześniej, jak nagle...
Jak?
Zuzia.
Zuzia, okej? I Klaudia, Zuzia i Sylwia.
Klaudia. To vloger. Tak.
Cześć, cześć.
Tak, tak.
Antek, miło.
Klaudia.
O, no, siema, cześć, Antek.
Ale yy,
No dobrze, czemu nie?
czyli jesteście w sta- zapraszacie nas na ławkę, tak?
No jasne.
Ale ja bym tam na twoim miejscu nie siadała, bo tam jest rozlane.
Nie, tu jest wódka, tu jest wódka rozlana, tu jest coś
Stary dupa się...
Ej, mam chusteczki, mam chusteczki, mam chusteczki.
rozlanego. Ale ty nagrywasz coś, live'a jakiegoś masz, czy coś?
Ale, aha. Tak, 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 transmisję na żywo, live.
Eee, transmisja na żywo, no.
Tak, tak.
Ale jesteś
Tak.
Genialnie.
bardzo piękna, ja tylko piękne kobiety pokazuję, wiesz?
Genialnie, genialnie. Genialnie.
Nie, na razie to pokazujesz tylko
No to...
Ale RODO, RODO.
siebie.
Znaczy, teraz siebie.
RODO to jest, to jest RODO.
Nie, bo na razie mamy na siebie, ale mogę, możemy was pokazać.
Nie, nie, nie,
Nie?
Ale ja wyjmuję
Nie?
RODO.
wódeczkę.
RODO. To nie jest wódka.
Rondo?
Znaczy Jagermeister.
Rondo jest tutaj.
Degola! Wiecie, kto to był Degola? Ja wiem.
Ekstra, to nam wyjaśni. Ej, ale w ogóle...
Generał.
Ej,
Nie, żartuję,
E...
nie zawódź widzów, gadaj z widzami.
żartuję.
No właśnie,
Ehm,
Ale...
utrzymuj kontakt. Nie, nie siadaj tu!
dobra.
Tu jest
Dobra, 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 dobra.
Ale cię ochroniła.
wódka.
Aha, ale to nie, to jest...
Powinnaś, powinieneś...
No, weź sobie wytrzyj.
To jest Cortex. Nie, dobra, okej, dobra, to ja na stojąco będę
Nie. Sobie.
Ja też będę.
wlewał.
Patrz, masz to.
Dzięki, ale nie, no weź jeszcze...
Jest, ale no to nosi.
Wiesz, COVID się skończył, ale małpia grypa czy coś tam.
Jezu, jest przepie...
Tak.
Jest przecudowna jest.
No, trzeba uważać. Ej, wlewamy Schweppesa do...
Nie, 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 stary, chyba to nie będzie dobre.
Nie, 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 chyba nie.
Lepiej popijać, lepiej popijać.
Ale... No, ale dobra.
Chyba lepiej popijać, byku, wiesz?
A my w ogóle widziałyśmy was na początku, jak tutaj szliście, jak była ta akcja ze spisywaniem tego gościa jakiegoś żula i strażą miejską.
Wiesz.
No ojca mi spisywali, też byłem, też nie byłem zadowolony, ale mówię, chociaż będzie mieć nocleg dzisiaj, nie?
No to, no jest.
Ale już wrócił na
Taki...
Już wrócił na chatę.
chatę, nie martw się. Już jest na chacie.
Znaczy teraz jest w hotelu aktualnie, Wytrzeźwiałka się nazywa. Trochę drogi?
Ej, nie, nieprawda, zostawili go, on sam
Ma...
Zdrówko, ziomeczku.
poszedł. On
Tak?
Serio?
sam, tak, zostawili.
To zajebiście.
Kurwa.
Mączka żołądkowa.
Daj koleżankom spróbować.
A, dobra, to można podmiankę.
E, dobra, możemy się wymienić.
Podmianka.
Dobra, jasne.
Ale tak z tym barkiem będziecie piły?
No dobra, to jeszcze zawitaj się.
Nie no, pijcie, nie, nie, pijcie, pijcie. No, trzy, trzymaj Schweppesa.
Czekaj.
Pani nam powiedziała, że to podobno dobre.
Tak.
Tak, my zawsze z Red Bullem, ale...
Ja ogólnie kiedyś byłem barmanem, ale nigdy, nigdy...
A ty nie pijesz wódki?
E, wylewałem wódkę na dupki.
Dobra, no okej.
One mówiły, że to kutas krótki.
Ja nie chcę.
Jak smaczy?
Pycha.
Ej, ale...
Ekstra.
Nie.
Uwielbiam, to jest lepsze.
Ale za jabłko mięta...
Przepraszam, czy ty przypadkiem w szkole nie grałeś?
A nie macie opryszczki.
Bo zajebista gra aktorska.
Jakiej opryszczki? Nie, nie, żadna opryszczka.
Dlaczego ja, szkoła?
Dobra, to od, odkładam.
Kurwa. W jedenaście Wydział Śledczy.
Ej, lód ci się roztopił w plecaku.
Ej, ale ten płyn zajebisty.
A jest lód? Był lód?
No był lód.
Jak?
O, Jezu, to wy macie wszystko, to jest full wypas.
A nie, nie było lodu, dobra.
Nie było, suszyliśmy wszystko, no.
A nie, to tortilla, to przepraszam.
A z Warszawy? Jezu, to co wy macie jeszcze w tym plecaku?
Bo się napierdalaliśmy tortillą. W sensie on się napierdalał, ja kamerowałem, bo ja cipka jestem.
A. To jest kontentowiec. Tak, tak.
Tak.
Kontento, kontentowiec!
Dobra, to teraz twoja, twoja kolej.
Tak, ty musisz...
Patrz nasz kontentowiec!
Jagera pije. Dobra.
Serio, tak, kontentowcy.
<laughs>
Trzymaj!
Trzymam ci.
Ja się zżygam potem, ale chuj w to. Zdrowie!
To jest jego specjalność. Picie alkoholu.
A ile masz widzów?
E, wiesz co, my ma, na dwa kanały lecimy. Tutaj czterysta trzydzieści, a u mnie z pięćset pewnie.
To ktoś to ogląda.
No, a...
Niecałe jeden K.
No, prawie tak, prawie tysiąc osób.
Patrz. No nie, poczekaj, patrz, chodź, chodź, bo tutaj widać, patrz, patrz, patrz.
Piłaś?
Aha.
Tak, tutaj masz czterysta dwadzieścia siedem, widzisz?
Aha.
czterysta dwadzieścia siedem widzów, a u mnie czterysta, czterysta sześćdziesiąt cztery.
Aha. To ja powinnam w ogóle was zasubskrybować. Po prostu.
Kolegę, bo ja jestem stypiarz.
A, no dobra, dobra.
Nie, ja go, jego też, bo ja go kocham.
Nie, ja cipka jestem. Ja mam dziewczynę, więc sobie na za dużo nie pozwalam.
I chłopaka przy okazji mnie.
A, no tak.
Ale ja nie...
No, ale bo dzisiaj była parada.
Ale, ale, ale,
Byłyście?
Nie, nie, nie,
Nie?
trzymaj.
Dwie dziewczyny.
nie. Jak nie my razem?
Czekaj, czekaj.
Byliśmy dzisiaj wkurwione, bo y, cała Warszawa zablokowana.
Strasznie.
Kurwa, chciałyśmy sobie wrócić.
Ja na razie nie piję, bo zżygam się zaraz, bo tak się zmierzyło, no.
Tak? A ja właśnie mi się żyje.
No to, to zajebiście, to wiesz.
Ja żyję w chuj.
Aha, za co teraz zdrowie pijesz?
Za, za równo, równe, równouprawnienie.
Nie. Równouprawnienie dla L G B T Q plus, ale...
Dzisiaj była parada, tak. I brak korków w Warszawie. Myślę, że to przede wszystkim.
Brak korków, ale nie, to trzeba Janusza Korwina-Mikke poprosić.
A, no tak, on się tym zajmie, definitywnie.
No tak.
A zabrali dom.
Definitywnie. Komu? Korwinowi?
Tak, on o kurwa, za co? No komornik do niego przyszedł.
Tak? Jezu.
Najwyżej będzie żyk gdzieś na chodniku, ale zawsze coś. Zawsze content.
Wspomnienia. Udokumentowane.
Powiem ci już, już jeden przystanek, bo ja pochodzę z Gdańska, znaczy pochodzę ze Śląska, ale mieszkam w Gdańsku.
Aha. O nie.
Przy...
Nie, nie. Wczoraj poznałyśmy, nie uwierzycie, widzowie. Wczoraj kochamy polską policję.
Widzowie, nie uwierzycie.
Wczoraj poznałyśmy.
Ja też. Mój stary jest komendantem akurat.
A myślałam, że to jest...
Ej, twój stary jest żulem? Twój stary jest żulem, komendantem czy nie?
Pał! No tak, dlatego go opuścili, co ty myślałeś? Panie komendancie!
Zobaczyli, że najwyższy tutaj, powiedzieli, dobra, dobra, popuszczamy pasa.
Tak, tak, jasne, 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 jasne.
No.
No powiedz naszemu
Tak.
Kochamy polską policję, bo wczoraj miałyśmy afera z polską policją.
After z polską policją?
Tak, ze Śląska.
Aha, to ci co tak tańczą, później zdejmują ubrania, ja znam
Ze Śląsk.
Nie, to nie, nie, nie ta policja!
taką policję. Tak, no, pewnie, pewnie.
Nie.
Też lubię takie ekscesy.
Ej, nikt nam to nie, w to nie wierzy.
No nie, gdybyśmy... Mamy numer telefonu.
Do policjantów?
Tak, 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 tak.
W razie co jest dziewięć dziewięć siedem.
Tak.
Yy, przepraszam, okej, rozumiem. No ale to dobrze, dobrze.
Dzisiaj na pizzę mieliśmy się spotkać.
Dobrze trzymać z władzami. Na co?
Na pizzę nas zaprosili.
Policjanci na pizzę?
Tak.
Kurwa, to pół wypłaty pójdzie na takie spotkanie.
No chcieli, chcieli, żebyśmy całą ich
My byliśmy dzisiaj na
Proszę was.
rodzinę,
W lesie.
steku.
żebyśmy całą ich rodzinę oprowadzili tu.
A my byliśmy... Właśnie, wy byście na pizzę, my byliśmy na stek.
I to fancy steku.
Z krewetkami i boczkiem.
sto trzydzieści złotych.
Nie opłacało się w chuj.
Ej, to chyba z donate'ów ten stek.
Przypłaciliśmy.
No właśnie nie to jest...
No tak.
Właśnie a propos donate'ów.
Padlina, żerujemy.
Daj, mogę cię nagrać, <laughs> mogę cię nagrać.
Max!
Zażalenie.
Zażalenie.
Cześć!
Tak.
No, dziewczyny chyba nie są chętne.
No, ma, bo ogólnie...
Znalazł sobie.
Ogólnie ten, nie wiem czy wiesz, ale mieliśmy parę na Tinderze, ale mi przez przypadek się usunęła i właśnie...
Nie?
Tak, no.
Aha, przesunęłam. Aha, rozumiem.
Znaczy usunęła mi się, bo chciałem zagadać, ale wyszło jak wyszło, nie? I teraz właśnie zagaduję.
Aha, rozumiem, nie, bo ja jestem trochę zajebana w akcji i ja tak myślałam, że coś mówisz, ale nie mówisz i tak...
Nie, ja, ja serio, chci chciałem cię poderwać gdzieś jakoś tak.
A, widzisz.
A nie myślałaś yy, nad wyjściem gdzieś na przykład? Byłaś kiedyś w kopalni?
A? Nie.
Widzisz, pierwsza randka w kopalni?
A jesteś górnikiem?
Pochodzę ze Śląska, no.
Aha.
Mam rodzinę.
Byłam ostatnio na Śląsku.
Tak?
Żul z
W jakim mieście?
W Katowicach.
poprzedniej ławki wpłacił pięć złotych.
No i tam ogólnie jeszcze tam parę tych brzegów.
Jak mi dacie dwadzieścia złotych, to wypiję Jägerka na raz bez popita, a później pokażę wam, gdzie są
Ja pochodzę ze Śląska, wiesz? Z Skoczów, nie? A ty skąd jesteś?
Z Warszawy.
tanie kobiety.
Pochodź z Warszawy, ty też? Miło poznać. Filip jestem.
Milena.
Filen, Mileno, tak właśnie, pamiętam. Nie, tak naprawdę to yy, chuja lecę, ale chyba się domyśliłaś, nie?
No, to w końcu jesteś z tego Śląska, czy nie?
Znaczy jestem, ale chuja lecę z tym Tinderem.
A, dobra. A, dobra. A, serio? Aha, to to...
Ale, ale masz Tindera?
Nie, no usunęłam. Ym, z rok temu. No, z rok temu. Już nie...
Przez?
Oj! Milena!
Nie rozbiła się. Twarda sztuka z niej.
No, jak na egzamin. Nie, w sensie ogólnie jakby miło, ale ja właśnie czekam na chłopaka.
Kurczę, myślałem, że jestem tym pierwszym.
Nie, niestety czekam na chłopaka, no.
Ty też czekasz na chłopaka?
Tak, bo będą razem.
Wy do tego samego chłopaka?
Nie, nie, nie.
Nie no, będą razem nasi
No, tak trochę no.
Ty kłamiesz, bo wiem, bo czuję.
To jesteśmy przyjaciółkami, oni są przyjaciółmi.
No.
Damy radę.
Serio? Obiecujesz, że to tak jest? Kurwa. Ej, ale powiedz mi, jak to jest, że na przykład jakbyś ty zerwała z jednym chłopakiem, a oni się trzymają razem, to nie byłoby takie niekomfortowe?
Wiesz co, nie, yy, bywało, ale nie, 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 bo to jest tak, że po prostu no tak bywa, nie? I trzeba się z tym pogodzić. Tylko gorzej, że po prostu przypomina ci się cały czas o tej osobie, wiesz, o co chodzi?
Aha. Co nie? I psycha kurwa siada, bo zależy kto zerwie, nie?
Tak, ale tak, tak.
Idę z nim. Cześć, miło mi Antek. O kurwa, masz alkohol, uważaj, wylewasz.
Cześć, Milena. Wylewa?
A to tak.
No,
Ale z czym ty pijesz? Aha, jabłko mięta. Cześć, Antek.
Ogólnie bardzo ci polecam kubeczki takie z lodem, nie?
Nie, to dostałyśmy za darmo, bo chciałyśmy kupić, ale nie było i taki typeczek, zapytałam się go, czy mi odsprzeda, mi dał za.
Za darmo. No to...
Odsprzedał ci?
Dwa... Nie oddał właśnie z dobrego
Nie!
A, o, za...
serduszka.
Tak, bo ja chciałam odpowiedzieć
A...
A piłeś się z lodem i z kolą?
właśnie ten.
Mię...
Z kolą?
Cytryna mięta, pół na pół, kolka.
Piłam kiedyś, piłam kiedyś, no piłam.
Tak o, barman powinieneś kurwa robić takie drinki.
Znaczy my robimy bardziej profesjonalne, ale y, takich rzeczy niestety nie możemy.
No ja wiem, ma niskobudżetowe.
Nie możemy, nie możemy.
Niskobudżetowe, rozumiem.
Dobra, miłego wieczoru ci życzę. Świetnie było poznać. Też, pa.
Trzymajcie się, dziewczyny.
A dziewczyny wybierają się na Newonce?
Dziewczyny wybierają się do Newonce? Ja nie.
A, ale już to, ale może z zerową walką jakieś, co? Kurwa.
Nie no weź, to się skończy. Parkietem się skończy.
No.
Słuchajcie, my jesteśmy z Łodzi. Nie ma
Ło-
Ej, ej!
pojęcia.
Łodzianki są najpiękniejsze podobno.
Jezus.
Nie no, pierdolić krakowianki, ale Łódź, kurwa,
Jezu, Rodo, Rodo.
A bo z Krakowa.
chcę tam zamieszkać.
Mylisz się?
Nie, ja chcę tam zamieszkać, zbieram pieniądze, bo tak,
Czemu? Dlaczego?
A dlaczego?
Łódź nie dość, że jest tania, w miarę blisko Warszawy, to jeszcze do tego wszystkiego ma być e, teraz tata,
Aha.
Ej.
słyszałyście? Kolej od Warszawy do Łodzi, pięćdziesiąt trzy minuty, wiesz.
Tak jest na wysokości penisa.
Ale tak jest.
Nie, tak sprawdzałem. Nie, sprawdzałem.
Aha, dobra, dobra. I wiesz, i po prostu biorąc pod uwagę wszystkie korzystne i niekorzystne plusy, minusy,
No a teraz my jak dojeżdżamy do Warszawy, to maksymalnie jest godzina dwadzieścia, coś takiego.
No.
No, jeszcze płacimy y, po studencku trzynaście złotych za kolej.
ja mieszkałem, ja mieszkałem pod Warszawą, to spod Warszawy do centrum czterdzieści minut.
A gdzie mieszkałeś?
A pod mostem akurat.
Józefów. Józefów. Otwock kojarzysz? No to koło Otwocka to jest.
Wiem, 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 wiem.
Między Otwockiem a Warszawą.
O, no dobra.
A czemu ty siedzisz w garniturze? Byłeś na rozpoczęciu? Znaczy na zakończeniu?
W zakończeniu wczoraj było zakończenie.
Dopiero co skończyła ósmą klasę
Zakończenie?
No.
podstawówki, dlatego.
Ja lubię młodszy, wiesz? Łatwiej się manipuluje.
A do jakiego idziesz liceum?
Ty już jesteś najebany, nie?
A tam byli...
Troszeczkę, delikatnie.
Jestem sportowcem.
Jest...
Nie wypada mi.
<laughs> Nie wypadło mi. Nie, ja gadałem z dziewczynami, jak ty gadałeś z tymi dziewczynami i bardzo dziewczyny są fajne.
Ej. Bo, bo, bo to koleżanka z klasy była ogólnie. Znaczy nie moje, ale czyjeś na pewno.
Aha. No.
Eee, ja, ja bym chciał się za...
Powiem wam tak, wyczuł nowy content.
Tak,
Nie, nie, nie.
Oczywiście,
ja widzę, widzę, po
Cho, cho,
kontentowiec.
prostu.
nie, to nie tak, to tak nie jest. Bo ja dziewczyny chcia...
Nie, absolutnie.
Ja wróciłem, bo zapomniałem o coś spytać, nie?
Aha, słuchamy, o co?
O świadectwo.
No aż się boję.
Jesteśmy o świadectwo, dobra.
Nie, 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 nie. Bo ja ogólnie lubię wiedzieć, znać swoją wartość. W sensie ja nie znam swojej wartości, dlatego y, lubię, jak ktoś mnie ocenia od skali jeden do dziesięciu z wyglądu.
Nie, nie.
Proszę.
Ja ci daję zgodnie z piosenką dziesięć i pół.
Nie, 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 ja nie chcę. Bądź szczera opinię. Jakbyś zobaczyła mnie na ulicy,
No dziesięć i pół.
Znaczy, jak nie imiona?
spojrzałabyś na mnie tak, czy tak,
No ja dziesięć, dziesięć i pół, naprawdę, to jest minimum.
to, to daj mi buzi.
Nie, pięć na dziesięć.
To daj mi buzi, jak w takim razie mówisz.
Wow. Ej, ale to jest za surowo, nie?
Nie, wszystko jest nagrywane.
To już jest za surowo.
Nie. Nie, jak mi dajesz dziesięć, to jesteś w stanie mi dać buziaka.
Nie, ona daje ci tyle ile...
Na pewno nie na stream.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Daj na siebie. Daj.
To ja, jak miałaś na imię?
E, ja?
Pokazuję siebie, dobra, nieważne. O kurwa, ale się gimba. Dobra, dobra, dawaj.
Nie, o, o, oni nas nie widzą, oni nas nie widzą.
Buziaj się. Nie widzą, nie widzą.
Ej, dla kontentu, widzowie, dla kontentu.
Dobra, dobra, chodź, nie.
Nie, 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 nie.
My razem, my razem, oni razem.
Ja mam chłopaka, ja mam chłopaka.
Patrz, przytrzymaj.
Ja mam chłopaka.
Yy, albo nie, patrz, my zrobimy jeszcze inaczej.
Ja mam chłopaka. Nie, mam chłopaka.
Ale poczekaj, tak, tak, ale poczekaj.
Mam chłopaka. Mam chłopaka.
Nie, nie, nie ma chłopaka.
Patrz.
Tak?
Patrz, nie, no chodź, kurwa, niech oni się liżą, a my sobie postoimy.
Mam chłopaka, spokojnie.
Serio masz?
A, ja też mam, chcesz mi go poderwać.
Przysięgnij.
Ja też mam dziewczynę, chcę ją poderwać!
Niunia, nie można tak. No i dobrze, może takie gejowsko-lesbijskie czwor, trio, kurwa, czworga.
No i, no i...
Było nas czterech.
Hej!
Jeszcze.
Hej!
A weź.
My też na, nabyliśmy na Marszu Równości.
Też byliśmy na paradzie. Swoi! Uuu!
Kobiety górą!
Kobiety górą! Jestem feministką! A.
No i chuj.
Aj chuj.
No i chuj, kontencik się nie udał.
No i trudno.
Ale widzowie zadowoleni.
Ale dobrze jest!
Dobrze jest, Wolcik.
Dobrze jest.
Ale...
Niech widzów przybywa.
No dobra, idziemy.
Tak, trzymajcie się, dziewczyny.
Tak, tak, idziecie robić content, nara.
Ej, ale serio masz...
Tak.
Czekaj, tylko... Masz serio? Okej. Czekaj, udawajmy, że się całujemy, żeby...
O, o Jezu.
A to nie.
Ja się z tą przeliżę.
<laughs> Dobra, dobra.
Dla kontentu.
Dobra, trzymajcie się, dziewczyny.
Piąteczka. Trzymajcie się.
Ja już z wami, ale chuj, jeszcze raz.
Jesteś... Piąteczka. Jesteście serio zajebiste jesteście.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa.
Szczerze? A to idź, ja powiem Dobra, ale szczerze, dla mnie najlepsze dziewczyny, które dzisiaj zobaczyliśmy.
No, no to powiedz im szczerze. Powiedz im szczerze. No? Tak, takie... Nie, jeszcze te, co się napierdalaliśmy tortillami.
Najbardziej, a jeszcze te, co się napierdalały
Tak.
Co się
tortillami.
To, to, to.
napierdala?
Robiliśmy tortilla challenge, że bierzemy, bierzemy na...
No to...
Na czym polega tortilla? No tak, nie,
Nie, bo nie mamy, nie mamy
A, nie mamy
ja wiem, ja wiem, to jest na TikToku.
zniszczenia.
To
tortilli, nie mamy już
Na
jest na TikToku.
TikTok.
TikToku tak się napierdalaliśmy tam.
Ja się napierdalasz tortillą.
No.
Pory, moje, tak.
O Jezu.
No.
No tak, to jest godna konkurencja.
Dobra.
Dokładnie.
Definitywnie.
Dla...
Ale jesteście i tak super.
Super.
Tak.
Kochamy się w tobie, jak jeszcze nie żyłaś.
Oj, raczej nie.
Bo jestem starszy. No,
Wiem, domyśliłam
Ale to
no tak, ona jest.
się.
Ja mam dwadzieścia pięć, a ty ile masz?
pedofilia.
dwadzieścia. dwadzieścia osiem.
No to pięć lat temu już, znaczy pięć, dwadzieścia lat temu.
Ona ma piętnaście ledwo.
Dobra, chodź Wolcik, bo tutaj zaraz prokuratura wleci.
Ja
No.
Tak, chodź, trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa! Pa!